Dziś pijemy wino CONDE VIMIOSO. Wino portugalskie 2020 rocznik. W bardzo ładnej, zgrabnej butelce z piękną etykietą, e, z podwójnym złotem International Challenge 2022. Ok. Sommelier Edition. Kupione w Biedronce za około 30 zł.
Tak.
Od niedawna chyba jest w Biedronce. E, Co ono ma? 13,5% alkoholu. Portugalia, region Tejo. Ok.
Wino wytrawne.
Czerwone, wytrawne jak najbardziej.
Tak.
Przepiękny kolor z takim fioletowym refleksem. U.
Co?
No ładny kolor.
Mega zgrabna butelka, podoba mi się.
Mhm. Zrobimy z nim świeczki później.
A korek jest naturalny, właśnie z napisem CONDE VIMIOSO.
Powiem tak, że zapach przepiękny, ale nic oczywistego.
Tak. E, No taki nic. y, Zgadza się. Trudno określić jakiś konkretny owoc, nie? Czy, czy coś.
Po prostu jest taki fajny bukiet, nie?
Mhm.
Takie kwiatowo-owocowe.
Mhm.
Tak.
Ale czerwone, takie, takie owoce lasu, takie trochę, trochę czerwieni.
Tak, tak.
Nie no, jest konkretny, fajny zapach.
Są takie y, bardziej no leśne takie owoce, nie?
Dusi coś. A, owoce leśne i alkohol się ulatnia.
Ale alkohol nie jest wyczuwalny.
Nie, nie, nie.
Nie, nie. Zobaczcie, że od razu kwasowość jest.
Ja jeszcze mieszam.
Mm.
Czekolada.
Ale właśnie tak w zapachu było czuć takie coś słodkawe, tak jakby czekolada, nie?
Mhm. Mhm.
Ale przyjemna kwasowość.
Tak.
Tak, kwasowość jest od razu.
Troszkę beczki, taka zacna beczka fajna.
Jest beczka, tak. Beczka już w bukiecie była wyczuwalna trochę.
Tak.
O, super, no.
Patrzcie, nie ma tej tanin nie ma dużo.
Trochę jest.
Takie, ale nie ma dużo.
Nie są takie intensywne, żeby wiesz,
Nie, jest.
Tak, nie są przeszkadzające.
nakarmników. Mhm.
Nie no, desk, deski
Trochę czekolady, tak.
I
nie ma takiej ewidentnej.
Mhm.
Ale leżało mm, swoje.
Na pewno, na pewno.
ale długo się trzyma, nie? Na języku.
Mhm, mega, naprawdę świetne wino.
Ale dobre.
Finisz jest długi.
Dosyć, tak, dosyć długi, długi jest.
Mhm.
No ale jak na Biedronkę 30 zł, to też nie jest najtańsze wino.
Ale świetne.
Ale bardzo tak, od razu
Warto?
Mhm.
kwasowość idzie i mi pasuje.
No dobrze.
To co, oceniamy?
To ja mogę przechodzić do oceny już.
Yy, Słuchaj, myślę, że kto ty kupowałeś te wino.
Ja też.
Na pewno tym złotym jakimś medalem się zasugerowałeś, czy coś tam.
Mhm.
Ale naprawdę warto.
Ale bardzo dobrze właśnie.
Pokaż złoty ten medal.
No jakoś, nie, nie wiem, czy to jest medal, no ale jakiś tak. No etykieta tak.
Jakieś międzynarodowe wyzwanie 2020 Gilbert i Gal Gaillard. Gaillard. Double Gold. Tak to wygląda.
Ale wino jest y, przyzwoite, nie? Dobre jest.
Mega, mega.
Bardzo nie
Mhm.
Znaczy, też je widziałem.
przeszkadza nic tu.
Chciałem wziąć, no ale coś byliście. Byli, przytrzymałem się, wziąłem coś innego.
Przytrzymałeś się. Zostało.
Mówi się, przytrzymałem się krzesła i, i nie
I nie wziąłem.
Zostało.
widziałem.
Poszedłem dalej. Ale nie miałem wolnej ręki akurat.
Mhm.
Dobra, a jeżeli chodzi o owoce w smaku?
No jakieś takie bardziej myślę, że leśne.
Leśne chyba, no nie?
Tak, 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 ale to tak subtelne, mega i no, Boże, no do spróbowania.
Jeżyny, bo to jeżyny tak pachną.
Niech każdy sam sobie.
Mm, leśne jeżyny takie.
Mhm, mhm.
Tak, no słuchaj, wiśni tu no, nie wyczuwam.
Nie, nie, porzeczki też nie.
Ale
Porzeczki jakieś też
Jest
jeżyny to tak
nie.
kwasowość
pachną.
Tak.
leśnych owoców jeżyn jak najbardziej
Mhm.
Tak, tak.
ewidentnie. Jeżeli chodzi o cukier, to tak nie bardzo, nie?
O nie.
Ktoś,
Nie, nie, nie,
Nie,
kto lubi
nie, w
ale
Primitivo, to...
ogóle.
czekolada gdzieś na niej się przebija.
Tak, ale to tak bardziej. Mhm.
Ale to bardziej jest y, zapach czekolady niż słodycz.
Tak, tak, zapach, zapach.
Mhm.
Czyli fajnie zbudowane wino.
Bardzo
Tak.
Mega.
kwasowość idealna.
Takie jak lubimy.
Mhm.
Dokładnie.
Dobrze, że jego nie piliśmy, jak nie lubiliśmy kwaśne, kwasowych win. Mm. No ale to widocznie musi być jakaś taka ewolucja od Primitivo gdzieś tam do takich bardziej złożonych, zbudowanych i idących w kwasowość win.
No tak, tak.
No właśnie kiedyś tak prymitywo, nie?
Mhm.
Chwaliliśmy. No teraz tak troszeczkę człowiek jednak to...
No i tam czasami wypić możemy.
Dawno nie piliśmy.
No to jest fakt, że gustu to tylko ta świnia nie zmienia.
No.
<clears throat> Nie, ale wino jest fajne.
Ale godne polecenia, warte
Bardzo dobre.
Tak.
spróbowania.
Bardzo.
Ale gdzieś tam na koniec beczka jest trochę i trochę tanin jest.
No.
Jest taki, na koniec
Gdzieś tam na języku zostają.
No to ile tak?
wychodzą, tak.
Sześć, tak?
Nie no, ja daję 9,5, słuchajcie.
I ja też dziewięć i pół, też od razu tak
O nie, no dziewięć.
Mhm.
pomyślałam.
No.
No ja myślałem o dziewiątce.
Ja też myślałem o dziewiątce i dziewięć dam, nie pół nie
Nie, to dajemy dziewięć i pół, bo, bo
No to dajemy, no.
Dajemy?
od razu jest dobre, nic tu nie przeszkadza, od razu kwasowość jest naprawdę.
Ludzie. To ja dzie- Ale dziewięć i pół to prawie dziesięć jest.
No dobra.
Ale
No.
No ale ja
wiesz co,
Wiesz, co znaczy prawie.
wiesz,
No wiem.
no ale niczego temu winu nie brakuje.
No nie, no nie można się tak
Nie, nie.
Nie ma coś, że się rozjeżdża, że...
przyczepić, że coś jest. No dobrze, niech będzie. Niech będzie, no.
Że taniny przeszkadzają, tutaj jest bardzo dobrze.
Nie, tu nie ma tanin tak aż tak dużo, tak.
Ale są, tylko nie przeszkadzające, nie za dużo.
Ale jest spójne i
Tak,
Mhm.
zapach, i smak, i finisz jest dosyć długi.
tak. Mhm. I długi dosyć, tak.
Mhm.
To jak zostaje te 9,5?
Tak, tak, tak.
No dobrze.
Czyli co? Dla osób, które lubią, lubią wina z wyraźną kwasowością, z fajnym zapachem, z smak jeżyn, z długim finiszem, no i mają trzy dychy w kieszeni.
Takie gładkie to.
Dla bogaczy wino.
Nie, no już bez przesady, są droższe. Ale nie, to, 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 to jest bardzo dobrze wydane 30 zł, jeżeli ktoś chce kupić wino. E, oczywiście dla osób, które lubią primitivo słodkie, ulepki, dżemolady, jakieś tego, to to nie będzie to, będzie kwaśne.
Nie, to, to nie, nie.
Ale jest fajnie zbudowane, no ma wyraźną kwasowość, jest no to ewidentnie zaznaczone, no ale jest jakieś konkretne. A do czego?
Do wszystkiego, do serów, do mięs takich oczywiście.
Tak myślę, no, no w miarę uniwersalne,
Mhm, tak,
Tak, tak, jest
nie?
uniwersalne.
uniwersalne.
A, aczkolwiek y, bardziej do ciężkich rzeczy, w sensie mięs niż...
Może i...
Dobra, a zapomniałem, bo coś tu jeszcze napisali. E, jest to wino wytrawne ze szczepów Aragonez, Cabernet Sauvignon, Petit Verdot i Shiraz.
No to...
Wino o aromacie czerwonych owoców, dżemu.
A
No tego dżemu to
czemu?
No, że no
To ta
nie, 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 nie.
nie no.
czekolada na mnie tak
Z
Najlepiej.
bardzo.
wyczuwalnymi nutami drewna, to by się zgadzało. Przyjemna, wyważona struktura i elegancja.
O tak, brawo.
O.
To tak, to tak.
Tak. Idealnie pasuje do dziczyzny, grillowanego, pieczonego mięsa, kiełbas oraz serów.
No.
No to, to, to też jak najbardziej się zgadza.
No tak.
No i wyprodukowane w, butelkowane w Portugalii. Także bardzo, bardzo fajne wino. Od nas 9,5.
Dziewięć i pół, tak.
No i wino na pewno godne polecenia. Także dziękujemy. Napiszcie, czy próbowaliście tego wina, ale naprawdę warto. Pozdrawiamy.